Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I kolejny bonusowy odcinek, kolejny na waszą prośbę, bo pojawiła się seria komentarzy, to stwierdziłem, że od razu wyjdę im naprzeciw, zamiast czekać, aż tych komentarzy będzie 3-4 razy tyle, tak jak w przypadku Ten Shiego. I dziś przyjrzymy się postaci ucznia Ten Shiego, czyli Xina. Znanego też jako Xin Mnich Panda, no bo był takim mnichem, no i oczywiście był przedstawicielem rasy humanoidalnych pand. Także standardowo najpierw opiszemy wygląd tego bohatera, następnie jego moce, potem historię, która jest powiązana oczywiście też troszkę z Tenshim, będzie on wspomniany w tym odcinku. I na koniec przejdziemy do ciekawostek na temat tego bohatera. Omówienia ankiety nie będzie, no bo nie brał on udziału w żadnej ostatniej ankiecie. Jeśli chodzi o wygląd tego bohatera, to po prostu można go opisać jako pandę. Tylko nie taką zwykłą pandę, ale chodzącą na dwóch nogach. Oczywiście pierwsze skojarzenia, jakie się nasuwają, to Pandaren z Warcrafta, bądź też Po, czyli Smoczy Wojownik, czyli główna postać serii filmów Kung Fu Panda. Ubrany jest on też w taki strój właśnie takiego wojownika. Ma jakieś takie charakterystyczne dla wschodniej kultury też elementy. Nawet i fryzura jest tak zrobiona też, żeby nawiązywać do fryzur właśnie popularnych w tamtych czasach na wschodzie. No czy też po prostu tak jak przedstawiani są wojownicy wschodnich sztuk walki w filmach, ogólnie w popkulturze, nie tylko w filmach, ale i w grach, w książkach. Także myślę, że tutaj nad wyglądem nie ma się za bardzo co też rozwodzić. Jeśli chodzi natomiast o moce, ma on w swoim właśnie arsenale kilka ciekawych zdolności, różniących się od siebie, także jest to bohater bardzo ciekawy pod tym względem. No, pomógł też odbudować elfom ich królestwo, także wiadomo, że musi mieć dość solidne moce. Pierwszą z nich jest śmiałe uderzenie. Po prostu Xin wybiera wtedy najpotężniejszego z wrogów, z którymi akurat walczy, zadając mu potężny cios. Kolejna zdolność to inspiracja. Kiedy Xin wydaje z siebie wściekły ryk, tym samym inspirując, tak motywując pobliskich sojuszników do zadawania większych obrażeń w walce wręcz przez określony czas. Także jest to tak swego rodzaju takie, może nie też, nie no, można powiedzieć, że zwiększa morale i trochę można powiedzieć, że ryk działa jak w niektórych grach działają jakieś tam właśnie warchanty i tak dalej. Pieśni bojowe, czy jakieś tam bębny wojny. Takie pierwsze skojarzenia przychodzą.
Kolejna zdolność to Mind over Body, czyli że możemy to tłumaczyć jako umysł taki ponad ciało, gdzie wypijając specjalną miksturę po prostu przywracam sobie zdrowie, czyli jakąś miksturę leczenia piję. Następną zdolnością jest styl pandy. Jest to starożytna tajna technika, która zadaje obrażenia obszarowe pobliskim wrogom. Także tutaj może też rozbić grupę wrogów Xin. I ostatnia zdolność jest związana z przywołaniem sojuszników, innych pand wojowników, innych takich pandarenów, która nosi nazwę Pandamonium. Także tutaj ma dość ciekawe zdolności. No i przejdźmy do tego, jak jest opisywany, do historii. No, przypomnę trochę rzeczy też z poprzedniego odcinka. A nasz bohater opisywany jest następująco. Tajemniczy przybysz z niezbadanych krain. Jego zdolności bojowe są wyjątkowe i skuteczne. Dzięki swoim sekretnym technikom Xin może samodzielnie stawić czoła najpodlejszym wrogom i szturmować hordy. Ci, którzy są na tyle głupi, by wejść mu w drogę, natychmiast otrzymują niezapomniany kurs tego, dlaczego nie powinni byli tego robić. Także tutaj opisywany jest jako bardzo dobry wojownik, który jest bardzo też odważny, niczego się nie boi, nie boi się stawić czoła właśnie nawet najpotężniejszym wrogom. Oczywiście z poprzedniego odcinka dowiedzieliśmy się, że jest uczniem Tenshiego i to on powiadomił swojego mistrza, swojego mentora, swojego senseja o tym, że no jakieś zagrożenie się czai, tak, że jakieś zło będzie działać w ich świecie, że jakieś pradawne zło się przebudziło. Sam Xin oczywiście pomagał elfom, jest bohaterem z gry Kingdom Rush Origins, a jego mistrz Tenshi jest bohaterem z późniejszych wydarzeń, bo z Kingdom Rush 1. Xin bardzo wiele pomógł elfom, pomagał im też po wojnie z Twilight Elfami odbudować królestwo. Także prawdopodobnie dlatego też nie widzimy go podczas wydarzeń z jedynki, gdzie pałeczkę, że tak powiem, przejmuje go mistrz Tenshi, który wtedy pomaga wojskom Linerii i ich sojuszników stawić czoła innemu zagrożeniu po pajęczej bogini, po elfach zmierzchu, jakim jest oczywiście Vez'nan i jego hordy zła. Także tak to wygląda. No oczywiście jeszcze w Origins i w jedynce mieliśmy inne wyzwania, z którymi musieli się zmierzyć nasi bohaterowie. W Origins mieliśmy chociażby Bunnyman'a, który jeszcze próbował z niedobitkami mrocznych elfów coś zwojować. Mieliśmy potężnego demona Godiew, który przebudził się w podziemiach.
poprzez działania właśnie krasnoludów i ich stamtąd wypędził z ich królestwa. W jedynce mieliśmy chociażby potężnego Molocha, który również stanowił ogromne zagrożenie, bo był bardzo potężny, co pokazuje na przykład to, że uwięził samego Weznana. Mieliśmy też potężne istoty, które przebudziły się w Rotten Forest, w Zgniłym Lesie. Mieliśmy też właśnie działalność pajęczycy Sarelgaz na północy, także było trochę tych zagrożeń i tego zła. Także myślę, że możemy przejść na koniec już do ciekawostek. No i prawie każda ciekawostka właściwie odnosi się do kwestii wypowiadanych przez tego bohatera. Styl pandy. Wiele stylów nosi, właściwie wielu stylów sztuk walki nosi nazwy zwierząt. I niektóre są z kolei umiejętnościami Kutsao, także innego bohatera, właśnie z Kingdoma. Strach jest jedyną ciemnością. Jest to kwestia wypowiedziana przez mistrza Po w serialu telewizyjnym Kung Fu z 1972 roku. Tu jeszcze przytoczę oryginalną angielską kwestię, tak dla porządku oczywiście. Fear is the only darkness. No, czyli właśnie to w sumie tak to przetłumaczone zostało. Kolejny tekst, właściwie taki okrzyk. Nie wiem, czy to dobrze przeczytam. Ohoho. No, może nie jest to takie oczywiste, jak to przeczytamy, tak? Czy po prostu widzimy w formie pisemnej, ale jest to otwierająca, ta część otwierająca właśnie piosenkę Kung Fu Fighting autorstwa Carla Douglasa. No, śpiewać nie umiem, więc tutaj <laughs> nie macie co liczyć. Kolejna kwestia to Skadoosh. Co mówił Po, główny bohater tytułowego filmu Kung Fu Panda z 2008 roku i wykonał wtedy technikę palca zagłady i wtedy powiedział Skadoosh, ostatecznie pokonując Tai Lunga, czyli głównego złego z pierwszej części właśnie filmu, serii tych filmów. Ponownie wykonał to w trzeciej części z bodajże 2016 roku, natomiast tam na głównym antagoniście, czyli na Kaju, nie zrobiło to najmniejszego wrażenia, ponieważ był on tak jakby częścią tego Spirit Realm, czyli tego takiego królestwa tych duchów. No i ostatnia ciekawostka to to, co już zauważyliśmy przy opisywaniu wyglądu tego bohatera, że zarówno charakter, jak i umiejętności Xina są inspirowane Pandarenami, czyli rasą mnichów, wojowników, którą można zobaczyć było najpierw w Warcrafcie 3 Frozen Throne w dodatku, a następnie w rozszerzeniu do World of Warcraft Mist of Pandaria.
No i tutaj oczywiście wygląda prawie 1 do 1 jak Pandaren z Warcrafta ten Xin. No jeszcze są skojarzenia właśnie na podstawie tekstów, umiejętności właśnie z Po, czyli z Kung Fu Pandą. No ale jednak bardziej do tych Pandarenów to nawiązuje. No moim zdaniem dość ciekawy bohater. No pomysł na niego może nie aż tak oryginalny, bo zaczerpnięty bardzo z innych uniwersów, ale z drugiej strony też takich pand w innych uniwersach nie mamy. No bo mamy takie pandy właśnie w Warcrafcie, w Kung Fu Pandzie i w Kingdomie, także w trzech uniwersach. Może są w jakichś jeszcze innych, których ja po prostu nie znam, ale no z tych co znam, no to w tych trzech są. Także tutaj niby ściągnięty pomysł, ale jednak nadal nie jest to jakiś taki oklepany też pomysł, także... A poza tym Kingdom słynie z tego, że mamy nawiązania do większości uniwersów, także nie jest to nic dziwnego też. No i wasza prośba spełniona, odcinek nagrany. Mam nadzieję, że wam się podobał, także trzymajcie się, słyszymy się w kolejnym i cześć!